Cześć szajbajki, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Piękna pogoda, trochę mi w tym momencie zaszło słońce za chmury, ale ogólnie jest prześlicznie. Dzisiaj krótko i na temat, nie będę się rozgadywał. To nie jest odcinek, tak jak Wam zapowiadałem, o Was, czyli Wy się weźcie <laughs> za siebie. Nie będę Wam mówił, jak się brać za siebie, ale chcę Wam powiedzieć o tym, że ja się biorę za siebie. Dlaczego tak? Spodziewaliście się jakiegoś podsumowania sezonu więcej, może jeżeli chodzi o same dane, będę Wam podawał w momencie, kiedy pojawią się na kanale już niedługo kolejne sesje treningowe. Będziemy już je wrzucać w ramach piątkowego SzajBajk Show. Na początek raz na 2 tygodnie, więc tego możecie oczekiwać więcej w kolejnych odcinkach już Szajbajkowego Show. Natomiast dlaczego biorę się za siebie? Dlatego, że kocham kolarstwo i jedną z najlepszych decyzji w moim życiu, pewnie już to mówiłem, ale lubię to powtarzać w takim razie, był fakt, że wziąłem się z powrotem za rower, rzuciłem wszystko inne, czym się zajmowałem, wróciłem do tego, co kochałem najbardziej i jest wspaniale. Ten sezon uważam za bardzo udany. Trudno mi podawać Wam tutaj za sezon udany, jakby oceniać wynikami zawodów, bo zaliczyłem tych zawodów 4 bodajże. Wszystkie z tych zawodów to były kaczmarki. Najlepsza pozycja to było 70. bodajże miejsce, najgorsza 125. Ostatnio miałem w niedzielę 123, chociaż to też był inny rodzaj filmowania. W każdym razie to, co zauważyłem, albo zacznę od tego, <laughs> 3 rzeczy, których się nauczyłem w tym sezonie. Pierwsze, stara miłość do roweru nie rdzewieje. Absolutnie nie rdzewieje. Wsiadasz na rower i po latach i zamieniasz się znowu w małego chłopca. Tak się stało, tak już zostanie. Druga rzecz. Techniki się nie zapomina. Wsiadam na killera, czuję tą geometrię, kilka jazd i pruję, myślę, nie dużo wolniej przynajmniej niż wtedy, kiedy byłem naprawdę mocny w cross country. I trzecia rzecz, nie da się i nie ma sensu niczego robić połowicznie, a rzeczą, którą robiłem połowicznie w tym sezonie, był trening. Z jednej strony dobrze, ponieważ jest to dla mnie sezon powrotu do trenowania, powrotu do ścigania się i nie ma się też co zarzynać. Często Wam mówię o tym, żebyście się nie przejmowali wiekiem, ale też z drugiej strony muszę też pamiętać o tym, że mam w tym momencie 36 lat, że nie trenowałem powiedzmy 18 lat i nie ma nagle co wsiadać na rower i myśleć, że się jest nie wiadomo co, bo można sobie załatwić też zdrowie. W pewnym stopniu załatwiłem sobie je już w wieku 18 lat też. Będę też o tym mówił na pewno w jakichś tam odcinkach treningowych. Dlatego z jednej strony fajnie, że się nie przetrenowałem, z drugiej strony Kiedy robiłem sobie jakiś konkretny plan i szedł ten plan tydzień po tygodniu, ale w trzecim tygodniu był jakiś wyjazd na kilka dni i coś się nie udało. Po powrocie byłem zmęczony, to jakoś coś musiałem zmienić. Potem się zapisywałem na zawody, na które jednak nie mogłem pojechać, no to pojechałem za tydzień i to wyglądało inaczej. Nie ma to sensu. Natomiast wiem na pewno, że chcę trenować i chcę się ścigać, bo to jest to, co lubię i bardzo byłbym zawiedziony samym sobą, gdyby się chociażby mój kanał zamienił w to, jakby co by chciało w tym momencie już też wiele różnych marek, producentów, z czego się cieszę, czyli żeby robić recenzje, żeby reklamować, żeby pokazywać Wam produkty, ale to nie jest to, co mi sprawia radość. Produkty będą zupełnie, zupełnie jakby przypadkowo. To będzie to, czego używam. O! Takie bym chciał robić interwały. Będę używał rozmaitych rowerów, które mnie niesamowicie kręcą, one będą na kanale i możemy tu robić sytuację win-win, win-win jak najbardziej, każdy wygrywa, natomiast trenowanie, ściganie się to jest dla mnie wspaniała rzecz, dlatego zapowiadam Wam jeszcze raz, zgodnie z tytułem tego filmu, biorę się za siebie. Żeby się wziąć za siebie i się czegoś trzymać, dobrze jest ogłosić to publicznie, więc ogłaszam publicznie, że SzajBajk <laughs> bierze się za siebie jeszcze bardziej za trenowanie. Będziecie znali mój plan treningowy. Trochę na mój minus, moja konkurencja, <laughs> moi przeciwnicy na zawodach będą wiedzieli, jak się do nich przygotowuję. Nie wszystko Wam pokażę, ale bardzo dużo. I już teraz w październiku i przynajmniej połowa listopada mój plan treningowy będzie polegał: baw się, baw się i jeszcze raz baw się. Garmina czy jakiekolwiek inne urządzenie będę miał tylko po to, żeby potem sobie zobaczyć, ile mam przejechane, co mam w nogach, jak dalej zaplanować trening. Natomiast nie ma dla mnie żadnego znaczenia, jakie to będą interwały, co się będzie działo. Jadę na rower, spotykam się z ludźmi, pokażę Wam różne miejsca piękne w naszej Polski. Tym bardziej, że teraz będziemy robić serię Złota Polska Jesień. Też w SzajBajk Show będzie ten temat się mocno, mocno przewijał, bo po prostu chce mi się to robić. Mam straszną ochotę to robić. Będę się przygotowywał do zawodów też time trialowych w przyszłym sezonie. Na pewno i sprzęt, i samego siebie pod tym kątem będę chciał przygotować. Więc biorę się za siebie. Moje odpisywanie na komentarze, moje robienie filmów, moje, nie wiem, robienie recenzji, które też będziecie chcieli, będzie podporządkowane moim treningom. Najpierw treningi, potem to. Z dwóch względów. Po pierwsze, trzecia rzecz, której się nauczyłem, nie da się, nie ma sensu robić rzeczy połowicznie, nie ma sensu trenować połowicznie, bo to się po prostu nie udaje. A druga rzecz jest taka, jeżeli ja będę cały czas napędzany moją starą szajbą <laughs> rowerową, to będzie miało sens też robienie wszystkich innych filmów. Nie wiem, czy uchwyciliście to, co Wam chciałem powiedzieć w tym odcinku, ale myślę, że tak. A jeżeli chcecie sobie jakieś wnioski z tego wyciągać, to sobie wyciągajcie. Na pewno nie ma sensu robić nic połowicznie, nie ma sensu odchudzać się połowicznie. Jeżeli chcemy przez cały tydzień pracować, jeść nieregularnie, jeść za dużo, a potem w piątek dać sobie w kość, żeby spalić te durne kalorie i ten durny tłuszcz, nie ma to sensu. Jeżeli chcecie się brać za kanał kolarski w YouTube, czy za cokolwiek innego w życiu, nie róbcie tego połowicznie. By the way, bardzo się cieszę, że coraz więcej materiałów filmowych na temat rowerów powstaje w polskim YouTube. Czasami tam coś do mnie piszecie, że coś konkurencja, coś tam tworzą. Konkurencja jest bardzo dobra i bardzo dobrze, że jest. I słuchajcie, bardzo się cieszę, że takie chociażby kanały jak Rowerowe Porady tworzą nowe materiały. Cieszę się, że od niedawna też obserwuję, bo mi gdzieś tam YouTube w proponowanych pokazuje taki kanał jak dobrerowery.pl, gdzie też można znaleźć bardzo fajne informacje. Cieszę się z tego niesamowicie. Kolarstwo to wspaniała rzecz. Chciałbym, żeby Polska była jak najbardziej napędzana rowerami. Oczywiście nie da się zapomnieć o kanale United Cyclist, który trzeba Ci, Jacku, oddać tutaj jak najbardziej honor. W zasadzie byłeś pierwszy też tutaj w YouTube. Bardzo fajna sprawa. Słuchajcie, bo mam ochotę Wam znowu za dużo pogadać. Ja się biorę za siebie, my się wszyscy bierzmy za siebie, niech Polska żyje rowerami. Pozdrawiam też wszystkie inne kanały kolarskie w Polsce, moich kochanych widzów, a ja cisnę na rower. Dzisiaj na rowerze czasowym będę walczył z takim wiatrem, co będzie na pewno ciekawą zabawą. Trzymajcie się ciepło, żyjcie zdrowo, hej!